Cześć kochani, z tej strony Karolina, czyli karolliciouss. Witajcie w Nowym Jorku. Dzisiaj znajdujemy się przed lokalem, w którym serwują pączki. A mianowicie Krispy Kreme. Tak naprawdę jest to marka, która już od prawie dziewięćdziesięciu lat serwuje ludziom pączki i Amerykanie twierdzą, że są one najlepsze na całym świecie, ale przepis pochodzi od Francuzów, także czy one są bardziej francuskie, czy amerykańskie i jak jest ich smakiem, porównamy sobie do Dunkina później. Także can't wait, idziemy próbować, chodźcie, sprawdzimy razem. A my znajdujemy się ogólnie na Astorii i jest to tak naprawdę dzielnica, w której w większości zamieszkują Włosi i Grecy. Dobrze mówię?
Tak.
Jeżeli nie, poprawcie mnie, ale wydaje mi się, że tak.
Jest to jedna z okolic Queens.
Dokładnie tak. Ogólnie dzisiaj, jak sami widzicie, już w Nowym Jorku jest naprawdę jesiennie. Strasznie, nie?
Tak.
Pogoda diametralnie się zmieniła.
Ja się dziwię, że pani nie zimno.
No jest mi zimno. Jest godzina ósma, dziewiąta rano, czyli idealnie na kawkę i pączka. Chyba weźmiemy klasyczne glaze, co?
No spróbujemy może kilka, zobaczymy.
I uwaga, jest dla was ciekawostka. Mają teraz limitowaną serię, zaraz zobaczycie z czym. Także Alohomora.
Patrz, tu są czapki.
Zobaczcie, moi drodzy, tak samo mają swoje kubki. O, ten jest w ogóle bardzo ładny, może chciałbyś mi taki podarować.
Oczywiście, że nie.
<laughs> Czy maślane oczy nic nie robią? Bye.
Thank you very much.
No problem. And for how long you gonna have it?
I think till the fourth of September.
Oh, okay.
A nie bierzemy żadnej kawki do tego? No jak możesz jeść donatsa bez kawki?
To prawda.
Nie, musisz mieć delikatnie tak, po amerykańsku.
Teraz wyglądam jak jakiś żeglarz, jakiś ten.
Tak.
Ahoj, zapraszam na łajbę.
Kap kapitan żeglugi pączkowej.
Dobra, idziemy po kawę, przestań mnie tutaj stresować.
A myślę, że jak ty tyle tych, jak dwanaście pączków zjesz, to dobrze będziesz zaczarowana chodzić.
No, będę wyglądała jak sama jak pączek.
Tak.
Mamy kawkę z mleczkiem czarną.
A kawka jak w smaku?
No spoko. Zwykła z tego dripa przelewowa taka. Mhm. Ogólnie podobają mi się ich kolory. Zielony i czerwony. Fajne, nie? Fajnie się to komponuje.
Tak. Tak świątecznie.
Ale tak, no może dlatego.
Tak.
Z tyłu był napis, że dobre rzeczy przychodzą w dozynach, czyli dwunastu sztukach, także jak kupujemy pieska, to musimy dwanaście kupić. Tak jest napisane, I'm sorry. A przed nami, uwaga, uwaga, otwieramy, jak to się nazywa?
Magiczne otwarcie Alohomora.
Alohomora?
Tak.
<laughs>
Alohomora, pakuj pączki do wora. <laughs>
Cudowne. Ogólnie tutaj mój operator jest wielkim fanem Harry'ego Pottera, praktycznie co drugi dzień w domu leci Harry Potter.
Alohomora.
Przed nami mamy, uwaga, Slytherin. Zieloniutkie. Mamy żółte, czyli to jest kto?
No, sko a, a skąd ty jesteś?
Hufflepuff. W domu.
<laughs> Z Hufflepuffu.
Hufflepuff mamy.
Tak.
Mamy Gryffindor oczywiście i niebieskie to jest
To jest? Claw.
Ravenclaw?
Tak.
Ravenclaw. I dodatkowo dostaliśmy cztery pączki glaze, czyli takie ich kultowe.
Zwykłe, normalne, regularne.
I wyobraźcie sobie, że zapytałam się pani, ile dziennie tak mniej więcej sprzedają się w tej lokalizacji pączków, gdzie tak naprawdę jesteśmy no raczej w dość takiej nie wiadomo jak znanej czy jakiejś ruchliwej lokalizacji i na to samo miejsce sprzedają dwa trzy tysiące samych tych glazed pączków dziennie. To wyobraźcie sobie, jak na Manhattanie jest lokalizacja przy Times Square i tam sprzedają pięć sześć tysięcy tych glazed pączków dziennie. Kosmos, kosmos. Zobaczcie.
Pączek na śniadanie. To jest tak zwane śniadanie mistrzów.
Ale mini one są, takie mniejsze są, nie? Niż tamte w tym Dunkinie.
No, tak.
Jednego sobie zatrzymamy, zaraz pójdziemy do Dunkina i sobie zrobimy porównanie.
Tak.
Tych glazed tylko. Mniejsze, zdecydowanie mniejsze. Taki pączek, moi drodzy, ma około sto dziewięćdziesiąt kalorii. Dużo?
No, na pewno nie mało. To nie jest sto dziewięćdziesiąt kalorii sałaty, ale...
<laughs> Ale jest fajnie cały oblany tym lukrem. Pachnie jak pączuś. Ładnie, serio. Testujemy, czy jeszcze nie? Wow. Mega fajny. Czuć, że jest świeżutki. Mega świeżutki, bym powiedziała. Z zewnątrz jest chrupiący. Jest mocno słodziutki. W środku jest, sami zobaczycie, aż taka chmurka się zrobiła. Jest puszysty. Fajny. Czuć, że on jest taki, no wiecie, różni się od naszych polskich pączków, ale... Ale chyba rozumiem.
A który byś wybrała? Polski czy taki?
Zależy. Bądź szczerze, że zależy. Na ten też z chęcią bym przyszła. Naprawdę jest dobry. Czuć, że naprawdę jest świeży. Uwielbiam to, jak robisz, serio. To jest taki sygnał dla mnie, żebym to nie wiem.
Znak, umówiony znak sygnał.
Nie wiem. A w ogóle wy jesteście Team Hogwarts czy Team Slytherin?
<laughs> Napiszcie w komentarzu.
Ja jestem taka, powiem wam, że so-so, pomiędzy.
Ty to jesteś z Hufflepuffu.
<laughs> Ty sam jesteś z Hufflepuff. Zaraz rzucę na ciebie jakieś zaklęcie. Także przed nami jest to pączek ze Slytherinu i uwaga, jest to pączek z... Posypka jest ponoć z jakiegoś ciasteczkowego cukru, polewany zielonym buttercreamem i po prostu jakimś kremem maślanym tak naprawdę. To jest ten zielony. Dobra, wgryzamy się. Mhm. Fajny, świeżutki, ale krem mega, mega sztuczny.
Tak, czuć chemią.
Mhm, strasznie. Fajnie wygląda, ale ten krem zielony. Proszę. Czekam na twoją honest opinię. Ogólnie, moi drodzy, na śniadanie dwanaście pączków. Why not, co?
To typowy właśnie taki krem z tych y, cupcake'ów amerykańskich.
No, taki y, sztuczny jak jasna anielka.
Mm.
Ze Slytherin odkładamy, a przed nami jest Ravenclaw. Ten chyba jest jakiś z jagodowy blueberry. W ogóle już mogę powiedzieć wam, że barwią te pączki. Już mam niebieskie paluszki, czyli zamieniam się w Smurfa. Dobra, lecimy z Ravenclaw.
Mm. Ten jest dużo lepszy, bo nie ma tego kremu. I powiem wam, że myślałam, że to będzie jagoda w środku, a to po prostu jest lukier jagodowy. Lukier jest blueberry.
Mhm. Fajnie to wygląda ogólnie, delikatna posypka i wszystko.
Spoko. No. Tego bym zjadła. Ten jest fajny.
Ja nie miałem tego jeść w ogóle. Ale szczerze to mi nie smakuje, ja nie lubię, to jest taka sztuczna...
Ty nie lubisz jagody chyba.
To nie o to chodzi, ja lubię jagody, tylko to jest tak sztuczna ta jagoda, że to jest naprawdę ciężkie do strawienia.
No.
Wszystko to fajnie wygląda naprawdę, ale, ale jeśli miałbym spożytkować swoje kalorie, to na pewno poszedłbym po co innego. Na, nawet tego zwykłego, tak szczerze mówiąc, bo one wszystkie są oblane tym lukrem.
Idziemy teraz do domu, z którego pochodzi mój kamerzysta. <laughs> Idziemy do Hufflepuffu. I w ogóle kto był z Hufflepuffu?
Ty! <laughs>
I'm seriously.
Ta ruda, ta ruda na początku, co ona wyglądała jak Ron, tylko miała długie włosy. <laughs> W pierwszym odcinku.
Co? W pierwszym odcinku to, to jest odcinkowe.
No.
O czym ty mówisz, człowieku?
No w pierwszej, w, pier w pierwszej edycji, no tak, no, w filozoficznym kamieniu.
Ej, ty w ogóle zauważyłeś, ty tego na pewno nie wiesz też. Czy wy wiecie, że w, her w herbie Hufflepuffu jest borsuk?
Ol... No.
Ty wiedziałeś to?
No jak?
Nie wiedziałeś tego, na pewno nie, na pewno nie.
No jak to nie?
Zobaczcie, jaki cute. Podobnie jest do Szopa. My lecimy z Hufflepuffem. Hufflepuff jest posypany czymś na wzór biszkoptów, bym powiedziała, na górze. Jest polany czekoladą z góry i ma na sobie toffee krem chyba. I na pewno będzie miał coś w środku, to jest pewne. Próbujemy. Nie wiem, z której strony zacząć, żeby akurat wgryźć się w to. Uuu. Toffee. Przyjemny. Fajnie. Dużo jest tego kremu, już mogę wam powiedzieć. Ale dla mnie najlepsze jest to, że te pączki są takie świeże. Serio. Nie ma nic gorszego niż stary, twardy pączek, naprawdę.
Ten kremik jest bardzo fajny, taki delikatny.
Ogólnie dla ciekawskich, nie wiem czy wiecie, zostały dwa miesiące do moich urodzin i zostały ile? Cztery miesiące? Trzy i pół do świąt?
No.
Serio, czajcie? Do końca roku?
Ale ten czas leci.
I mam dla was świetną serię na grudzień. Jeżeli wiecie, co zawsze leci w telewizji na święta, zrobimy wam edycję świąteczną w Stanach w Nowym Jorku. Kto wie, ten wie.
Kto ma wiedzieć, ten wie. <laughs> Kto wie, ten wie. Najważniejszy na koniec Gryffindor.
Czyli Gryffindor. Gryffindor ma na sobie polewę ciasteczkową, polewę, posypkę ciasteczkową, ale jestem ciekawa, jaki to jest smak tego, tego czerwonego lukru. Ogólnie kiedyś Krispy Kreme, e, cream czy kremę?
Kremy.
Kremę. Krispy Kreme było w Polsce przez jakiś czas, chyba w dwa tysiące piętnastym roku, no ale nie przyjęło się. Nie wiem czemu. Chyba nie lubiliście wtedy. Testujemy.
Uh, uh, chocolate iced and Strawberry iced.
Mhm. Ugryzłam i nic nie ma.
Uh, no, the other one is just a regular plain box. Uh, no, we'll, we'll do separate ones. We'll do, uh, we'll do like three glazed and
Sztuczny. Ten czuć, że jest sztuczny.
Tak.
three chocolate iced.
Ale to, ale to co, ma jakiś krem w
Mhm, serio.
Actually, no, do two glazed, two chocolate
środku?
Coś jest, ale jeszcze nie spróbowałam.
iced, and two strawberry.
Ten lukier czerwony jest naprawdę...
Obrzydliwy?
Mhm. Pozwólcie, że...
Co tam palca wsadzasz do środka?
To jest krem ciasteczkowy taki?
Cookie dough?
No. Ciężko mi jest określić to, ale... Mm. Chyba Hufflepuff wygrywa.
Chrupczyn.
Mm, to są te ciastka takie te słynne, co są cynamonowe. Pierniczki, tak jak kojarzysz te ciastka?
No.
Bitwę domów wygrywa Hufflepuff.
Gryffindor bardzo słaby. Hufflepuff najlepszy.
A przed wami ostatni już tak naprawdę niespodziankowy.
To jest pudełeczko, w którym jest donacik.
Ej, zobaczcie, to jest ten... Yy, jak on się nazywa? Tara?
Nie, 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 nie. Tiara to, to było co innego. To jest ta czapka przydziałów.
Czapka przydziałów. No to zaraz cię przydzielimy do czegoś.
O, ty już jesteś w Hufflepuffie.
Zaraz cię przydzielimy jakoś do roboty. No zobaczcie, jaki fajny. <laughs> Świetny jest. Jeszcze ma jakąś brokatową posypkę z gwiazdkami. Też może być dobry. Jeżeli jest to pączek z czekoladą, może być dobry.
Ma potencjał. Tak. Nie dób w pączku.
On ma jakieś nadzienie pomarańczowe.
Ua.
Widzicie to?
No to musisz się dogryźć.
Nie, bo będę musiała zepsuć tą czapkę.
Musisz się doczłapać. Mm. Co to jest? Mango?
Mhm. Nie, to nie jest mango, ale ma bardzo maślany posmak. Mega sztuczny, powiem szczerze, wiesz?
Mhm.
Nie.
Niedobre?
Nie.
Ładnie wygląda, ale roboty w, roboty w smaku nie robi.
Mhm. Za sztuczny, serio. Ogólnie chyba ten Hufflepuff wygrywa i zwykłe glazed pączki.
Tak.
Czyli zwykłe lukrowane. Kochani, uciekamy dalej. Idziemy porównać do Dunkina. Thank you, have a great day. Mini podsumowanko krispy Kreme, Kreme, kremy.
Krispy Kreme.
Serio, pączki glazed? Chyba najlepsze, jakie jadłam w życiu. Jeżeli mam być szczera.
Ameryki, jeśli chodzi o amerykańskie.
Naprawdę.
No.
I e, świeżutkie, przede wszystkim świeżutkie, miękkie, dobrze wysmażone, całe polane lukrem. Świetne, naprawdę. Wydaje mi się, że dużo lepsze są od tego, do którego teraz idziemy. <laughs> Ogólnie edycja z Harrym Potterem, fajna opcja. Wydaje mi się, że dzięki temu dużo ludzi tutaj ściągnął, bo Harry Potter ma fanów na całym świecie tak naprawdę. By the way, musimy pójść do tego sklepu, co jest na Times Square chyba z Harrym Potterem.
No, ale nawet słychać było, że ludzie wchodzili nawet nie po same donacje, tylko donacje z Harrym Potterem.
Tak, tylko od razu z Hogwartu, coś tam, coś tam, z Gryffindoru, coś tam, coś tam.
Bo syn chce, tak.
Cały czas e, coś w tym stylu było słychać. Ogólnie, jak to się mówi?
Quidditcha złapał Hufflepuff.
Nie Quidditcha, tylko złoty znicz.
Złoty znicz, tak.
No.
Patryk, bo zaraz tłuczkiem dostaniesz. A my lecimy do Dunkina po glazed pączka. Porównamy sobie, bye bye. Zobaczcie, za nami dosłownie na skrzyżowaniu jest Crispy... Crispy... Cri...
Crispy.
Przestań. Krispy Kreme, a dosłownie na drugim kornerze za pasami jest Dunkin' Donuts.
Na drugim rogu, kochani.
Na drugim rogu, czyli konkurencja goni konkurencję. Nie wiem, czy zauważyłeś, że tu jest w miarę czysto na ulicach.
No bo tutaj oni dbają o to, tak?
Ogólnie w Nowym Jorku na niektórych dzielnicach się przejdziecie sobie po prostu ulicą i możecie zauważyć, jak wygląda życie tutaj lokalsów. Albo nie lokalsów, bo to nie są lokalsi, którzy tak brudzą tak naprawdę.
No właśnie.
No ale to zostawimy na kiedy indziej. A przed nami Dunkin' Donuts. Właśnie tego potrzebujemy. Nie pączka, pieska. I know. Mamy naszego lukrowanego pączuszka, oponkę tak naprawdę. Z Dunkina. Byłoby sympatycznie, jakbyś mi podał tamte. Ta jest dużo większa.
A nie wiem, nie wiem, czy nie zmniejszyli, tak szczerze mówiąc.
Mówisz?
No musisz wyjąć, bo ja nie sięgnę.
To tylko wam pokażę.
O, teraz zmniejszyli, patrz.
Serio?
Na pewno zmniejszyli, oczywiście.
No nie pamiętam.
Ja myślę, że były troszkę większe, teraz są malutkie, tak samo jak w tym, jak w Krispy. Bo widzisz, widzisz jak e, oni to robią, że zamiast na przykład z, ten, zwiększyć dużo ceny, to na przykład zmniejszą pączka i troszeczkę, no, no, no.
Produkt, żeby nie podwyższać ceny. Właśnie to jest taki chwyt marketingowy ich.
Tak.
I chyba <laughs> zrobili większą dziurę. Nie no, dużo lepiej wygląda ten z Krispy Kreme.
No oczywiście.
Naprawdę dużo ładniej wypieczony jest, zobaczcie.
Po, tak, to jest porównanie side by side, tak zwane.
To ja wezmę w łapkę, już nie stracę. No to chyba nie ma porównania.
Po lewej Dunkin, po prawej Krispy.
Dunkin' i Krispy.
A jak, a jak się cenowo różnią?
Dunkin' jest praktycznie o połowę tańszy.
O tak?
No, może dlatego.
No. No jednak za jakoś trzeba zapłacić, no nie ma to tamto.
A próbujemy tego z Dunkina, ale chyba wiemy, jak on smakuje.
W sumie tak różnicy smaku nie ma, tylko czuć bardziej to, że te z Dunkina są jakieś takie
One są bardziej napuszczone, nie wiem jak to powiedzieć, takie...
napulchnione.
Mhm.
Bardziej pulchne.
Dużo więcej mają w sobie tych takich, e, jak to się mówi, baloników powietrza. Nie wiem, czy to widać, chyba widać.
Jacuzzi Bubbles, jak Rafał patrzysz mówi.
I ogólnie w smaku chyba ten Krispy Kreme dla mnie wygrywa. On był serio.
No to na sto procent mi się wydaje. Ale nie ma porównania.
No. Odkładam tego.
Ale za to jest jedna rzecz, która w Dunkinie nas, na, nam smakuje.
I jest to...
Francuski donacik, czyli French Cruller.
Kto, kto, kto?
French Cruller.
<laughs> Okej, niech będzie. Tak naprawdę to jest oponka w Polsce, ona chyba się nazywa jogurtowe, czy jakoś tak.
Nie, one się gniazdką u nas, u nas nazywały, tak.
Gniazdka, chyba tak, no.
No.
Dobra, próbujemy. Mhm. No, to jest fajne. Mhm.
To jest właśnie tak lekko mleczne, właśnie nie czuć właśnie te, aż tyle tej chemii.
Mhm.
Wiadomo, że tam trochę jest, ale tak.
Oj, na pewno jest naładowane, ale... Ale fajne.
To jest bardziej jak ciasto takie francuskie, nie?
Mhm. Zdecydowanie wygrywa ta oto firma. Bezkonkurencyjnie, bezporównywalnie, bezapelacyjnie.
Bezapelacyjnie.
Naprawdę, jak macie do wyboru Krispy Kreme i Dunkin' Donuts, Krispy Kreme, tylko i wyłącznie, serio. Świetne pączki. No i tak naprawdę Krispy Kreme działa już na rynku jakieś dziewięćdziesiąt lat, a Dunkin' Donuts połowę tego. Także no to jest też, wiesz,
Experience.
marka z tradycjami, moi drodzy.
Since nineteen thirty-seven. O, to niedługo będziemy miał stulecie. Ile? Za dwanaście lat?
No jakoś niedługo już.
No.
Cały zestaw z Hogwartu, z tym... Y...
Hogwartu, nie Hogwartu.
Z Hogwartu?
Hogwart.
Z Hogwartu, e, łącznie z tą czapką kosztowało nas e, prawie trzydzieści dolarów.
Tak.
Uważam, że dość sporo, mm, ale te pączki są spoko. Uważam, że są warte swojej ceny. Tak naprawdę w polskich sklepach też są teraz y, pączki, które kosztują po dwa pięćdziesiąt. Po dwa pięćdziesiąt, po trzy dolary.
No właśnie.
Więc to już jest chyba...
Ale nasze pączki jednak troszeczkę, ja jednak wolę nasze polskie pączki.
No, wiadomo, ale te, te lukrowane? Spoko, naprawdę. Jeżeli ktoś po prostu chce coś innego spróbować, jak najbardziej tak, polecamy, zdecydowanie polecamy. A wam, moi drodzy, jeżeli ten film się podobał...
A poczekaj, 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 poczekaj.
Oho, zaczęło się.
Karol, karollicious rating prosimy.
osiem na dziesięć te glazed?
No.
Na sto procent osiem na dziesięć.
No.
Jeżeli chodzi o Dunkina, to bym dała w tym momencie już jakieś cztery na dziesięć.
Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Glaze osiem na dziesięć. Eee, Hufflepuff.
Hufflepuff osiem na dziesięć.
Okej. Ravenclaw.
pięć na pięć. pięć na pięć.
pięć na pięć, o Jezu, Ravenclaw wygrywa, jest!
<laughs> Kocham to. pięć na dziesięć.
pięć na dziesięć, dobra. Teraz Slytherin.
pięć na dziesięć.
Gryffindor.
Gryffindor chyba trzy na dziesięć. Chyba był najgorszy był.
Jeszcze najgorszy był Gryffindor?
No oczywiście tak, był najbardziej sztuczny.
O wow.
No.
Okej. Dunkin.
Eee, cztery na dziesięć. Jeżeli mam porównywać teraz do tego.
No, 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 no.
W zupełności cztery na dziesięć.
Okej, rozumiemy. Dobrze. Więc czas już się pożegnać.
Także, tak jak wspominałam wcześniej, jeżeli wam się podobało, łapka w górę. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Jedziemy dalej w podróż kulinarną po Nowym Jorku.
Tak, Merry Christmas życzymy.
I mam nadzieję, że słońce jeszcze wyjdzie w to piękne lato nowojorskie, także do zoba!